Apokalipsa dzień po dniu. Oparzenie słoneczne. Czwarty wylał swą czaszę na słońce i dano mu władzę dotknąć ogniem ludzi. Apokalipsa, rozdział szesnasty, wiersz ósmy. Dzisiejszy werset prowadzi nas do czwartej plagi. Trzecia plaga dotknie wody, a czwarta słońca. Obydwa te elementy są niezbędne do życia na ziemi. Czwartego dnia stworzenia Bóg stworzył słońce, rodzaju jeden, czternaście do dziewiętnaście, po czym powołał do życia na naszej planecie żywe istoty. Poprzez plagi ostateczne Bóg bez wątpienia daje do zrozumienia, że jest Stwórcą. On to stworzył świat i wszystko, co w nim istnieje. Dzieje apostolskie siedemnaście, dwadzieścia cztery. Dzięki niemu mamy życie. Słońce to, upraszczając, kula ognia, w której zachodzą procesy termojądrowe, a która świeci nieprzerwanie od co najmniej sześciu tysięcy lat. Pewnego dnia wyrządzi krzywdę tym, którzy tak pochopnie pogardzają i odrzucają oferowane im przez Boga życie. Czwarta plaga będzie związana z najgorszym oparzeniem słonecznym, jakiego kiedykolwiek doświadczyła ludzkość. Na pewno cię zaciekawi, że Pismo Święte opisuje wizję, w której przedstawiono mnóstwo obrzydliwości czynionych przeciwko Bogu. Największą z nich jest grupa około dwudziestu pięciu mężów obróconych tyłem do świątyni pańskiej, z twarzami skierowanymi ku wschodowi. Zwróceni na wschód oddawali pokłon słońcu. Ezechiel osiem szesnaście. Aby osądzić czcicieli słońca, Bóg nakazał: uczyń znak na czole mężów, którzy wzdychają i jęczą nad wszystkimi obrzydliwościami w niej popełnionymi. Ezechiel dziewięć cztery. Następnie polecił zabić bez litości wszystkich tych, którzy nie posiadali tego znaku, a więc, jak mówi Biblia, mężczyzn, kobiety, starców, a nawet niemowlęta. Ezechiel dziewięć sześć. Podobnie pod koniec czasów większa część świata będzie czcić Dzień Słońca, powszechnie znany jako Niedziela, który, jak już wiemy, jest fałszywym szabatem. W rzeczywistości w starożytnym Rzymie kult Sola, fałszywego boga Słońca, zwany Sol Invictus, który ustanowił jeszcze cesarz Aurelian, był powszechny. To właśnie rzymski cesarz Konstantyn siódmego marca trzysta dwudziestego pierwszego roku wprowadził święto Dies Solis, co po łacinie oznacza Dzień Słońca, czyniąc w imperium niedzielę oficjalnym dniem odpoczynku. Tak jak w wizji proroka Ezechiela pod koniec czasów, podobne znaki czy znamiona zostaną umieszczone na ludzie Bożym i ludzie bestii. Ci, którzy są bez znaku lub pieczęci Boga, czyli wszyscy ci, którzy odwrócili się od Boga i podążali za niedzielnym prawem bestii, zostaną zniszczeni.
Kult niedzieli jako dnia świętego wyraźnie oddziela tu zbawionych od niezbawionych. Pomódlmy się razem. Mój Stwórco, pomóż mi nie ubóstwiać rzeczy stworzonych, ale odwrócić się od fałszywych bogów i podążać za barankiem. Do dalszego studiowania Księga Powtórzonego Prawa, rozdział czwarty, wiersz dziewiętnasty. Księga Hioba, rozdział trzydziesty, pierwszy wiersze od dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego. Księga Jeremiasza, rozdział drugi, wiersze od dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego.